I hej, hej widzowie, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj jestem z Nikolą. Tak, to jest moja znajoma i tamtego kolegi.
Tak.
No, przywitaj się. Cześć, przywitaj się. To się nie przywita, jeśli nie chce. I ogólnie ja w tą grę już grałem z Epickim wi- Wilkiem, więc mm, jakby powinien się niedługo pojawić odcinek z tej gry na kanale. Poexpiłem trochę po tamtym odcinku. I jak widać, mam y, takie roboszarki plus takiego dragona.
Ej,
I jest on ewoluowany. Tak, ewoluowałem sobie dragona.
no to.
Słucham.
Wiesz, ja mam twoje odcinki na telefonie naszym.
Co?
Ja mam mm, nasze odcinki na moim telefonie.
Czekaj. Czy pokonałem tego gościa w sekundę? Tak, pokonałem gościa w sekundę. Jak widzicie, widzowie, niewiele zmienia mi pokonanie tego pana tutaj. A to dlatego, że moimi statystykami jest siedemnaście, sto siedemdziesiąt pięć milionów. A niedługo jeszcze idę na ninja się zmierzyć.
Gdzie ty mi poleciałeś, ty mi się zazwyczaj zachowasz?
Rozgrywaj na tej pierwszej mapie coś, rozegraj. Spróbuj wbić się bardzo szybko, a będziemy mogli razem grać obok siebie. Exp na komputerkach.
Poczekaj, chcę tylko zabić gościa i... Co ty robisz to?
Odbieraj darmowe nagrody. Exp na komputerkach i wygrywaj z tymi bossami, ok? Dziękuję, do widzenia, papa.
No to...
Ja właśnie idę się naparzać, sobie naparzać w komputerek na wyższym levelu, żeby móc walczyć z lepszym bossem.
Nagramy nagramy inny odcinek, czy się nie będzie chciało?
Co?
Nagramy też inny odcinek dzisiaj? Czy...
No właśnie zobaczymy i pytanie. Jakby może zagrajmy w Piggy, bo znalazłem Piggy ostatnio.
Bo się widziałam, jak ty grałeś.
Tak, widziałaś odcinek?
No.
A, super. W sumie nie ja znalazłem Piggy, a tamten kolega.
Poczekaj, mam prezent.
Czekaj, coś zrobię.
Wyłączyłem. A sorry widzowie, że nie słyszeliście. Byłem przez jakiś moment wyciszony. Yy, be, po tej grze zagramy w... Nagramy następny odcinek z Piggy będzie. I z tego, co kojarzę z poprzedniego odcinka, który znalazłem na kanale z Robloxa, jednego z poprzednich, to chyba chodzi ci o Livetopie, tak? Nie pytajcie, skąd wiem.
Czekaj, chodzi mi o to, ale chyba tak.
Oglądałem poprzedni odcinek, tak jakby co.
Bo mi chodzi o to, tam gdzie miałam psa piłka i szukaliśmy.
No to ja nie wiem, ale spróbuję się domyślić. Pokonuję, pokonam tego bossa. Pokonuję, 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 pokonuję. A, zapo- Jezu, za wolno tapowałem.
Jeśli stoisz. Gdzie stoisz?
Czekaj. Jestem już na y, wyższych bossach już w ogóle. U mnie bossy są po trzysta milionów na przykład. Są już po miliony.
Ale uchyt i to, uchyt i to. Muszę to uchyt to.
Czekaj.
I to poleciał.
A, przegrywam.
Ty, ty, ty dziada ich w okularach.
Ju, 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 ju. Przeciwko ty komu, przeciwko komu walczysz? Albo co ty robisz?
Teraz nie wiem, temu baconowi.
Ej, a taka w ogóle rada, chodź do mnie.
Coś.
Ile masz tego, czy podejdź do mnie, to ci coś powiem, co możesz zrobić.
No, jesteś.
To chodź, tutaj jestem obok ciebie. Exp na tym komputerku, tym czarnym. Na tym exp, tutaj gdzie ja stoję. Dopóki nie będziesz miała trzech tysięcy, dobij do trzech tysięcy, z tych trzech tysięcy próbuj do piętnastu, a później spróbuj do trzydziestu dziewięciu tysięcy i wtedy wbijaj tak, żeby mieć pięćset coś tysięcy i wtedy będziesz mogła pokonać tego bossa i do mnie dołączyć. O ile ja wcześniej nie wyjdę z tego poziomu, nie skończę. Chociaż i tak cały odcinek mi raczej zajmie wyekspienie się na tyle, żeby móc przejść cały, cały ten w ogóle poligon, cały ten poziom, na którym aktualnie jestem, więc no.
Nie zobaczyłam, bo ja sama nie wiem.
Tak jakby co, widzowie? W poprzednim odcinku obstałem, że Epicki Wilk w, jakby dosłownie kupował za Robuxy yy, w ogóle rzeczy w grze.
Bra.
Tak, najpewniej kupił sobie jednego z tych legendarnych petów, którego tam miał. Dziadu jeden. O, to jest mój laptop.
Ja to jest w ogóle dziad.
Ja w ogóle patrzę to, co on mi powiedział, tylko nie wiem, jak to działa, bo on mi coś powiedział ciekawego i dziwnego trochę. Czego, o, czegoś, czego nie rozumiem, jak to ma działać.
Jeszcze pada deszcz.
Tak. Co? U ciebie pada? U mnie nie wiem.
U mnie pada. Jeszcze będzie burza.
A bo ty jesteś u siebie, Jezu. Ja zapomniałem, że ja po drugiej stronie Wisły aktualnie jestem. To u mnie aktualnie nie ma deszczu. Coś sprawdzam coś na jednej przeglądarce, którą mi kolega polecił.
Ja ci tego wytłumaczę.
Jestem ciekawy, bo on mi coś tam powiedział, czego nie do końca zrozumiałem.
Ja wiem, że ty się domyślasz tej gry, co wczoraj graliśmy, ale chodzi mi o to, że ty szukałeś w domach jakichś sekretów, jeszcze jakiś tam szukałeś jeszcze jak...
Czy mam przypominać, że mnie na poprzednim odcinku nie było? Zastępował mnie kolega, który i tak bez mojego pozwolenia tu wszedł. Grać? I widzowie już wiedzą, o co chodzi, bo mnie przy laptopie wtedy nie było, dałem go koledze.
Gdzie jesteś?
A w sumie zostawiłem, poszedłem na zakupy. Tak dokładnie. Jestem nadal na tym drugim poziomie, na który ty jeszcze nie doszłaś.
Gdzie jesteś? Bo coś kupiłam.
Za robuxy.
Dobra. Mogę kupić nową książkę? Nie mogę.
Ja mam maksymalny poziom książki.
Na szczęście. Nie, nie gadaj. Ja kupiłam. Wiesz, jaki mam kolor książki?
No, dawaj.
Czekaj, poczekaj tylko. Poczekaj, już ci mówię, poczekaj.
A zobacz kolor mojej książki.
Nie widzę.
Fajny?
Nie widzę. Nie widzę!
Tu! Fajny kolorek.
Nie widzę.
Weź spójrz na tą książkę. To jest piękne arcydzieło. W ogóle teraz koniec trzęsia się.
Nie widzę.
No bo schowałem książkę do eku. Climb darmowego smoczka.
Ale patrz, ja mam...
Elo.
Dlaczego ja ci nie mogę pokazać mojej książki? Wiesz, ile mam e, pucharu?
No.
E, jeden, zero, jeden.
jeden zero jeden.
No?
Czekaj, ja cię za chwilę przy... wrócę do ciebie, tylko pójdę coś zrobić.
Nie.
Pokonać jednego gościa, z którym nie rozumiem. Czemu go jeszcze nie pokonałem?
Ona zabiła!
Jest, wygrałem! Z gościem, z którego nie mogłem wcześniej pokonać. Czekaj, idę do ciebie ci coś pokazać.
Ja kupiłam książkę!
Mam dwa kaf, mam dwa koła pucharków. A jeszcze mogę to zwiększyć.
A wiesz, co ja kupiłam za puchary?
No.
Nie zgadniesz, patrz.
Jakby ja kupowałem za pucharki pety, nie wiem, co ty kupiłaś, ale no. Ja za pucharki kupowałem pety.
Nie widzisz mnie?
Ja za dziesięć tysięcy kup- pucharków kupowałem pety.
Widzisz mnie?
Słyszę, o, jest, one. sześć tysięcy pucharków w seku- w kilka sekund w sumie? Czekaj, idę do ciebie, pokaż się, obróć się. Dawaj, jakiego peta kupiłaś za pucharki jeszcze? Pokaż, co ty kupiłaś za te pucharki.
No, to białe coś.
Serio? Ty coś takiego kupiłaś za puchy? Co to jest?
No.
Czekaj, ja w ogóle swojego zapomniałem active. O. Ja zapomniałem swojego aktywować, zobacz. Fajny?
Jesteś palionem!
Fajny mam?
Jesteś palionem!
Przestaniesz.
Palion!
Ja się zmywam na swój poziom.
Nie!
Idę pokonywać bossa, dopóki mam to, że... A w sumie będę sobie wbijał puchy. Czekaj, w sumie będę sobie wbijał pewną rzecz.
Ja!
Tak, widzowie, jak widzicie, wbijam parę dziesiąt kliknięć na sekundę mogę robić.
I patrz, jaki mam kolor książki.
Nie, jestem gdzie indziej niż ty przez sekundę, bo chcę się wybić jak najbardziej mogę.
Ale możesz mówić tym dziwnym głosem, tak jak graliśmy w ten... E, w ten...
Raz wczoraj mnie nie było dla przypomnienia i ile razy można ci przypominać, że zastąpił mnie kto inny. Następny odcinek mogę ci go dać, żeby za mnie grał. Jak chcesz. Mogę go zostawić na następny odcinek, jak chcesz, żeby grał za mnie.
No, żeby to robić takie inne dźwięki.
Ale raz wczoraj mnie nie było i dwa mogę temu gościowi dać znowu laptopa, żeby z tobą gadał.
Jak to wczoraj nie było.
No nie było, byłem na zakupach.
A chyba nagrywałeś jakąś.
Co?
Ze mną wczoraj nagrywałeś.
Raz nie ja, tylko kolega. Bo byłem w sklepie z tatą.
On chyba tak mówił do mnie.
Co?
On chyba tak do mnie mówił.
Co?
No, że nagrywałem chyba.
Y, raz nie byłem ja, dwa... What the f... W T F, co ty masz z tobą? Chyba poproszę twoją mamę, żeby cię do lekarza wzięła. No co, może cię do lekarza weźmie, może ci się poprawi. Nie wiem, zobaczymy. Te grill, widzowie, wczoraj mnie nawet nie było w domu. Tutaj nie było, byłem na, dosłownie na zakupach. Kolega miał udawać, że to jest mną, ale się mu nie udało najwidoczniej.
Jeden, trzy, jeden, trzy,
jeden trzy K.
No.
Ale mocy? Jeden siły, czy nie? Ty masz z tego prędkości klikania, czy nie?
Klikala.
Ja to nadal słabo w porównaniu do mnie. Czego chcesz, z czego się śmiesz? Czekaj, ja rebirfuję. Czekaj, ja właśnie rebirfuję. Rebirth. Rebirth. Okej, mam kolejnego rebirfa zrobionego. Dziękuję. Robię darmowe rebirfy. Ej, i, i zobacz, jak to mi pójdzie. Ja na kliknięcie. Pach. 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 Dzień dobry. Zobacz mnie! Zobacz mnie, ja dopiero się zrebirfowałem. Przed chwilą. Więc tak jakby ja dopiero się rebirfowałem chwilę temu jeszcze. Dziękuję, mam już milion siły. <laughs> Czekaj.
Piggy.
Wygrana.
Zapomniałem grać w Piggy.
O, czekaj, daj mi jeszcze minutę, bo... Daj! Za chwilę kończy się nam odcinek, w ogóle czekaj, idę do ciebie. Bo za chwilę odcinek się kończy i czas kamerowy. Chodź. Chodź. A my już dziękujemy za uwagę i do widzenia.